Szanowni Państwo, moje przystąpienie do frakcji Europy Wolności i Demokracji Bezpośredniej pod przewodnictwem pana Nigela Farage'a oznacza tylko i wyłącznie wsparcie jedynie zorganizowanej frakcji uniosceptycznej w Parlamencie Europejskim. Nie oznacza to w żadnym wypadku żadnego poróżnienia się między naszą czwórką tutaj, naszą polską delegacją w Europarlamencie. Była to wspólna decyzja całej naszej czwórki jako delegacji polskiej w Parlamencie Europejskim.
I moim zdaniem jest bardzo dobra decyzja, muszą się do nas przyzwyczaić i koniec, tacy jesteśmy.
Poza tym to nie jest gest złamania naszej lojalności, tylko gest raczej podkreślenia naszej lojalności, bo to nie jest tak, że pan Nigel Farage wysupłał jednego człowieka od nas. Tylko pan prezes Janusz Korwin-Mikke wydelegował od nas jednego człowieka w geście uprzejmości i współpracy politycznej do Farage'a. Oczywiście liczymy na to, że jeżeli my staniemy przed taką potrzebą, że dla zmontowania grupy będzie nam potrzeba przedstawiciela jednej nacji, to Nigel Farage powinien odwzajemnić polityczną uprzejmość, bo dobrze się współpracuje z tym zespołem.
No, niechby spróbował, nie.
Jakby spróbował, nie, no właśnie, to wycofamy swojego przedstawiciela i ta frakcja Farage'a by się rozpadła.
<laughs> Także spokojnie, ale są wyrazy sympatii ogromne, także myślę, że wszyscy w Polsce eurosceptycy się cieszą, prawda, że wspieramy, także niech się pan nie martwi.
Mhm. Akurat w głosowaniach mamy w tej chwili za sobą głosowanie nad budżetem i głosowaliśmy bardzo jednolicie. My odrębnie ocenialiśmy głosowania, projektowaliśmy swoje głosy w każdej poprawce, odrębnie środowisko Nigela Farage'a, ale bardzo się pokrywa.
A to w pięciu przypadkach się różniło, tak?
Tak, bardzo się dobrze pokrywało.
No.
Również chciałem podziękować za wszystkie maile, które otrzymuję, nie tylko z Polski, ale przede wszystkim z Wielkiej Brytanii, ze Szwecji, z Włoch, z Czech. Bardzo pozytywna reakcja we wszystkich tych państwach, które uczestniczą w grupie EFDD.
I tak, z polskich środowisk pojawiają się tylko głosy takiej obawy, czy nie została złamana lojalna współpraca w naszym czteroosobowym zespole.
Nie, nie.
Nie, nie została, to wszystko zostało między nami uzgodnione bardzo dobrze.
Nie, no te wszystkie plotki tam o rozpadzie, na przykład, że tutaj, że sąd naczelny orzekł tak, a tam, no, to,
Oczywiście, że tak.
Nie.
że my się słuchamy, stosujemy do orzeczeń sądu, to świadczy, partia jest praworządna i tyle. No przecież i tak miałem zwołać konwent, i tak miałem zwołać konwent. No to będzie zwołany.
A ten zespół w Parlamencie Europejskim bardzo dokładnie, spójnie działa, także tutaj nie mamy żadnych zgrzytów.
Także nie ma żadnych problemów, proszę Państwa. Wszystko jest dobrze, będzie dobrze. Przyzwyczajamy teraz parlament do naszej obecności.
No, do tego to nie możemy się starać, ale do tego to nie przyzwyczaimy, bo my głaszczemy ten parlament bardzo pod włos, to znaczy oni doskonale wiedzą, Nawet w tych naszych głosowaniach nad budżetem, że nas usatysfakcjonowałby tylko budżet zerowy. To znaczy, gdyby była taka Unia, która nie ma żadnego budżetu, a my moglibyśmy być przedstawicielami polskimi opłacanymi przez władze polskie i pilnować polskiego interesu. Byłoby to logiczne i rozsądne, więc nas tu nigdy nie będą lubić.
No ja od dzisiaj postanowiłem, że swoje wszystkie wystąpienia będę kończył słowami, a poza tym Unia Europejska musi być zniszczona, prawda, idąc śladami <laughs> wielkiego.
Dlatego moim oczekiwaniem jest nie tylko przystąpienie do frakcji już istniejącej, która ma tam 40 parę osób, ale utworzenie naprawdę pokaźnej grupy uniosceptycznej, która by przekraczała 100 osób.
No tu jest około 200 osób, które głosują mniej więcej prawicowo, plus trochę tam zielonych z drugiej strony, to jest nie ale
Około 200.
Gdyby udało się zjednoczyć pod tym wspólnym szyldem antyunijnym, moglibyśmy stanowić pokaźną siłę.
Unijny.
Mielibyśmy znacznie więcej czasu na wypowiedzi, znacznie większy wpływ władzy.
ja wiem, bo ja wiem, że myśmy więcej.
Tak, tak. No duże grupy mają znacznie więcej czasu.
No tak, ale się dzieli na więcej tego, także ja wiem, że to wiele więcej jest. No, trzeba by policzyć.
Ale gdyby to było pod wartością właśnie zniszczenia Unii, no to czy nie wiem, Polak, czy Czech, czy inny Litwin by chciał niszczyć tą Unię, mielibyśmy jako wszyscy dużo więcej czasu na wypowiedź.
Na pewno krytyczny stosunek do Unii Europejskiej tutaj w parlamencie jest widziany i jest jawnie i otwarcie głoszony, czego w poprzedniej kadencji nie było. To jest wyraźna ewolucja, ale grozi nam pogorszenie sytuacji, gdyby Wielka Brytania wystąpiła z Unii Europejskiej, bo na to też się zanosi, <laughs> więc wtedy odpadłoby bardzo wielu eurosceptyków, a szkoda by było, lepiej by było, żeby Polska pierwsza odpadła z Unii Europejskiej.
Eurosceptyków. No, ja chcę przypomnieć, że w 80 chyba już tam 9 roku w parlamencie domagałem się, żeby w ogóle nie negocjować z Unią, tam były negocjacje, tylko zrobić to samo co Wielka Brytania. No i podtrzymuję teraz, jak Wielka Brytania wystąpi, trzeba wystąpić z Unii i nie dyskutować.
Trzeba wystąpić z Unii. Tak jest.
Nasze górnictwo, i to nawet chyba wcześniej, bo nasze górnictwo może tego nie wytrzymać.
Najlepiej wyjdzie ten kraj, który pierwszy wystąpi z Unii Europejskiej i zacznie się normalnie rozwijać, nie biorąc pod uwagę tych wymysłów biurokracji brukselskiej.
Energetyka. Także to wielkie zadanie, żeby wystąpić z Unii, ale coraz więcej ludzi się odpowiada. Przemysł zaczął się połapywać, że zamiast zyskiwać na tym, to traci. A przecież to są gigantyczne pieniądze. To proszę zwrócić uwagę, że jeżeli energia elektryczna zdrożeje o 80%, no to ludzie zapłacą tę energię, ale przecież nie kupimy wtedy butów, nie kupimy wtedy masła, nie kupimy czegoś tego, prawda?
Wszystko zdrożeje. Tak.
No ja to pewno kupię, prawda? Ale taka biedna babcia z Mądławy, jak ona wyda na elektryczność o 80% więcej, znaczy Zaoszczędzi, bo nie siedziała przy świeczce, prawda? Ale jak wyda na 4% więcej, to już nie kupi właśnie tej bułeczki, nie kupi margaryny, nie kupi czegoś tam i przemysł dostanie.
Tak, już nawet polscy publicyści mają odwagę nazywać tak troszkę rzeczy po imieniu i mówią, że walka o ograniczenie emisji dwutlenku węgla to jest w gruncie rzeczy walka o ograniczenie emisji polskiego dwutlenku węgla. Czyli w gruncie rzeczy
A niemieckiego też.
Ale
niemieckiego też, ale Niemcy mają na tyle przewagę, że oni mogą sprzedać jeszcze swoje
Niemieckiego też.
to nie jest kwestia 8%.
limity, a my musimy kupić.
To nie jest kwestia
Tak.
No wieś i
8%, bo w tej chwili za kilowatogodzinę płaci się 160 zł, a według projekcji specjalistów po wprowadzeniu tych zmian dwa razy więcej,
Dwa razy więcej będzie.
200, no podawałem 80% powiedziałem.
320 zł za kilowatogodzinę.
Ja powiedziałem 80, przepraszam, może powiedziałem niewyraźnie.
80, no tak.
Moja wymowa niestety jest taka, że...
Niewyraźnie. Naprawdę, jeżeli ten pakiet klimatyczny tak zwany zostaje przyjęty, bo to jest enigmatyczny bardzo tytuł nad bardzo niebezpiecznym zjawiskiem, za które przyjdzie nam niezwykle drogo zapłacić, a bieda w Polsce już jest naprawdę dotkliwa. Więc polskie wybory parlamentarne powinny zrobić krok w kierunku wyjścia z tej opresji unijnej.
I to jest tutaj w tym parlamencie najważniejsze, bo to tam dyskutowanie nad szczegółami, czy pieniądze przerzucić stąd, z tej kieszeni do tamtej, to są szczegóły. Przecież tutaj ludzie dyskutują nad czymś, że sytuacja jest tragiczna. No i co, trzeba dać więcej demokracji, prawa kobiet, prawa homoseksualistów, prawa mniejszości narodowej i walka z globalnym ociepleniem.
I finansować jakieś projekty. Przecież każde finansowanie każdego projektu jest ciężarem fiskalnym narzucanym na producentów, na ludzi, którzy uczciwie pracują i nie mogą na chleb zarobić, bo im te pieniądze są zabierane i wprowadzane do budżetu na realizację jakichś dziwacznych projektów. No zdecydowanie należy myśleć racjonalnie i z tego wyjść.
Ale ci ludzie tego nie rozumieją. Problem polega na tym, że załóżmy, jeżeli w Polsce ludzi, którzy tego nie rozumieją, jest załóżmy połowa, to czy 55%, powiedzmy 55%, to oni wybierają do parlamentu właśnie tych ludzi, mają większość.
Tak.
I w parlamencie których jest 90%. To jest beznadzieja kompletna.
Ależ oczywiście to jeżeli stado hien gania ostatnie kilka zajęcy po lesie, to one nie rozumieją, że jak zjedzą ostatnie zające, to sami zdechną. Niestety tego się hienom nie wytłumaczy. Po prostu trzeba te zające uchronić przed hienami. Czyli ta cała część...
Albo hieny wystrzelać.
A tego się nie tak łatwo, to nie tak łatwo zrobić. Najlepiej by było odgrodzić się murem betonowym, prawda, żeby nie wyżarli, czyli żeby nie było możliwości niszczenia produktywnej części gospodarki narodowej.
Rozdać broń.
Ta produktywna część musi mieć pieniądze dla siebie, żeby się rozwijać i to nam daje dobrobyt, a nie podatki płacone do Unii i finansowanie jakichś projektów.
No, tego nie rozumieją, bo oni z tego żyją, prawda?
Oni z tego żyją, oczywiście, że tak.
Bo lobbyści im płacą pieniądze, żeby wzięli jakieś pieniądze nam i dali na jakiś projekt, prawda?
No tak.
I ci lobbyści dają szmal, no po prostu. I to jest problem.
No to czekamy tylko na rozsądek polityczny w Polsce i na kroki od Unii.
Pamiętajcie Państwo, Kongres Nowej Prawicy idzie pełną parą w kierunku niepodległości Polski, tak jak pan Farage idzie po to, żeby odwojować niepodległość Zjednoczonego Królestwa Wielkiej Brytanii i Irlandii Północnej.
Wielkiej Brytanii. Co daj Boże.
Co daj Boże.
Co daj Boże.
Dziękuję Państwu.
Dziękujemy serdecznie.
Dziękujemy.